Sprzedajesz na Allegro asortyment medyczny albo zdrową żywność, albo cokolwiek, co ma stawkę V A T osiem procent? Dzisiaj krótkie wideo, w którym pokażę Ci trik, który znalazłem u jednego ze sprzedawców, który w fajny sposób wykorzystał, no właśnie, stawkę V A T. Zobaczmy, jak to wygląda. Trafiłem ostatnio na sprzedawcę, który wykorzystał genialny sposób na wyróżnienie swojej oferty. Tutaj widzimy jeden z bardziej popularnych materacy na Allegro. No i to widać już po ocenach, ma, ma to przełożenie. Jest bardzo dobra ocena, e, ogromna ilość w ogóle tych ocen, sporo ciekawych zdjęć, sama oferta jest ładna, e, ale to, to jeszcze nie jest ta oferta. To jest materac w cenie czterysta dziewięć złotych. Jak przejdziemy na tę ofertę, którą właśnie chcę pokazać, ma dokładnie te same parametry, czyli wymiary, grubość, też twardość. Z, z parametrów to jest dokładnie ten sam materac, ale zdjęcie już się różni na pierwszy rzut oka. Przede wszystkim kolorami. Wszystkie kolory zostały zmienione, ale wystarczy spojrzeć nawet tutaj na, na to jaśniejsze, <clears throat> ten jaśniejszy pasek tej warstwy kokosowej i to samo znajdziemy tutaj. To jest dokładnie to samo zdjęcie, tylko zostało przerobione w programie, zostały zmienione kolory, tylko po to, żeby wyglądał na zupełnie inny produkt. No i w zasadzie już to się udało. To wygląda trochę sztucznie, jeżeli się przyjrzeć, ale na pierwszy rzut oka tego nie widać, a już na pewno osoba niedoświadczona nie zwróci na to uwagi. Do tego sama oferta jest zrobiona całkiem atrakcyjnie, emoji. Oczywiście wciąż jest tutaj sporo do poprawy, ale też już się wyróżnia i ma więcej ciekawych elementów, dokładnie jest to rozpisane niż w tej oryginalnej ofercie. To się jeszcze bardzo na sprzedaż nie przełożyło, ale sam sposób, który, do którego właśnie teraz docieram, może zadziałać bardzo fajnie u każdego, kto działa w branży medycznej. Chodzi o to, że napisał, że produkt sto procent medyczny, dlatego stawka V A T to tylko osiem procent. No i w zasadzie tamten materac ma to samo. Można to bardzo łatwo zweryfikować, ale my to możemy zweryfikować, bo stawkę V A T widać tylko na, na koncie biznes, na koncie firmowym. Zmieniliśmy konto, jest już to konto prywatne, jak widać. Nie ma tutaj dopisane biznes. No i przede wszystkim nie widać V A T-u. Więc to jest taka oczywista oczywistość, ale jeżeli sprzedajesz coś z tym V A T-em i wpada w tą kategorię, możesz to podkreślić w ten sam sposób i Ludziom trudniej będzie to zweryfikować, a z leniwości praktycznie nikt nie będzie tego weryfikować. Nie musisz kłamać, mówiąc, że inni tego nie mają, ale możesz to po prostu podkreślić u siebie i to już jest ciekawy wyróżnik. Mam nadzieję, że ten sprzedawca nie obrazi się za to, że, że pokazałem jego ofertę i, no i tą, tą metodę, którą zastosował. Natomiast tutaj raczej osoby kupujące nie oglądają, dlatego to jest dla Was do informacji i wykorzystania. Dzięki, cześć.